Mobilny serwis, słucham.
Dzwonię z takim problemem. Jestem w trasie, zepsuł mi się samochód. Tylne koło podczas drogi cały czas mi wynosiło, szarpało za kierownicę. Zatrzymałam się, wyszłam, obejrzałam samochód dookoła. Widzę lewe koło, nie wiem, jakiś leci dym, zupełnie jestem, nie wiem co robić. A jestem w trasie, jadę z Piaseczna do rodziców, tutaj w okolicy Wieliczki.
Gdzie pani stoi w ogóle?
Obawiam się, że nie dojadę. Czy mogę liczyć na waszą pomoc?
Tak, może pani liczyć na naszą pomoc. To wszystko zależy, gdzie pani jest tym samochodem.
A okolice Bielan, ulica Orna.
No to wiemy gdzie.
No to wiemy gdzie. Dodatkowo, jakby pani mogła, to wyślę pani pineskę. I jaki to jest samochód?
To jest Ford Mondeo Kombi.
To niech pani wysyła pineskę około 20 minut. To do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję bardzo.
Awarii uległ Ford Mondeo z roku 2007. Auto posiada silnik 2.2 TDCi o mocy 175 koni mechanicznych.
Dobra, to ja zrobię jazdę próbną.
No cały czas takie odgłosy.
Może się, nie wiem, ręczny zablokował.
Nie wiem, i ten dym, no też dziwna sprawa, bo nigdy, nigdy mi się takie coś nie zdarzyło. Pierwszy raz coś takiego w ogóle w życiu widzę, że z koła dym się ulatnia, także...
No tam jak patrzyłem, to mało trochę klocków było. Żeby on wrócił stamtąd.
No cholera.
Kopci się. Ładnie pachnie. Cieplutkie.
Hamulec trzyma.
Widać, czuć.
No jest to niebezpieczne.
To trzeba podnieść, ściągnąć koło i zobaczyć. Patrz tam.
No, nie ma pani w ogóle tutaj okładzin. No, z drugiej strony ma pani to samo.
No jeden jest ewidentnie starty do zera, drugiego coś jeszcze jest, no nie? A mówią, że uczciwego nie parzy.
Aby odkręcić zacisk, Szymon musi poczekać, aż ten wystygnie.
Ale on jest ścięty na skos, Szymon. Pani kochana, to jest klocek.
Tak? Ojej.
Nie ma się równo zdzierać.
No nie, równomiernie zupełnie.
Czekaj, założę właśnie koło i zobaczymy jeszcze na luz.
Zakręć na ten. Bo jak byłem na jeździe próbnej, no to słychać było
Tarcie, tak?
bardziej huczenie.
Czyli co, mówisz łożysko?
Jezus, czy mi się wydaje?
Nie.
Halo? Cześć, cześć tato. No nie wiem, rozbierają na razie, klocki się starły prawdopodobnie i no jeszcze stoję.
Znaczy...
Trzeba łożysko robić.
Klocki to najmniejszy problem, łożysko się pani rozleciało prawdopodobnie.
I łożysko już się rozleciało od tego wszystkiego.
Znaczy klocki przy łożysku, no nie? Najpierw poszło łożysko, a zwantowało koło.
Klocki przy łożysku. Także jakby grubszy problem tutaj się wydarzył niestety.
W Fordzie Mondeo łożysko stanowi jeden element z piastą, łącząc koła z samochodem. To dzięki temu zespołowi koła mogą się obracać na nieruchomych osiach zawieszenia. Luz w łożysku powoduje przegrzanie lub zatarcie się elementu. W tym przypadku doprowadził do nierównomiernego ścierania klocków hamulcowych i zablokowania się koła. Łożysko w drugim kole pracowało poprawnie. Mechanicy zdecydowali się więc wymienić tylko okładziny hamulcowe, które standardowo serwisuje się w zestawie na całą oś.
Czekaj. Dobrze
Czekaj, sprawdzę jeszcze.
Sprawdź jeszcze większego, ale dobrze.
Sorki, że tak tyłem, ale...
Nie, no nie ma problemu. Ważne, żeby było naprawione, to się liczy dzisiaj.
Aha.
Kiedy Szymon odkręca śruby mocujące łożysko, Mirek wyjeżdża do hurtowni po części.
Są śruby nowe.
Do łożyska nie.
Jak nie ma?
No nie ma.
Poważnie?
Ty no nie dali, a powinni dać.
Trzeba by mi podmienić tą jedną śrubę.
Producenci w zestawie zawsze dają nowe śruby mocujące łożysko. Mirek zaufał sprzedawcy i nie sprawdził towaru przy odbiorze. Teraz mechanicy muszą dopasować nieoryginalną śrubę.
Udało się zdemontować, wiesz?
Udało się?
O.
O ja, super.
Pokaż mi tę śrubę. To jest jakiś drobny zwój? A jak będzie dłuższa, to co się stanie? Jest tam miejsce, czy nie ma?
No nic się nie stanie, no bo wchodzi do wahacza.
Trzymaj.
Masz dynamo?
Tak.
Śruby mocujące łożysko dokręca się kluczem dynamometrycznym ze ściśle określoną siłą przewidzianą przez producenta.
Mówię ci, że nie wiem na ile ma być. Poczekaj chwilę, już sprawdzę. Jakim momentem ma być dokręcone?
Torks poszedł.
56 niby niutków tylko.
Dobra, ale to ja mam inny problem, bo nie mam czym tego teraz dokręcić. Nie dokręcimy tego dynamem, musimy tak na czucie.
Dlaczego?
No bo się bit pękł.
A przecież jest przejściówka z średniej na dużą, nie?
Aha.
Strasznie zakręcony dzisiaj jesteś.
Pani się śpieszy, a ty szukasz klucza, ja to tak dokręcę i tyle. Co zrobisz?
Chłopie, nawet się nie odzywaj na takie rzeczy, jak masz mówić.
Przecież dwie dokręciliśmy, no pęknął klucz, no nie nasza wina.
Przykręcę byle jak?
Czy ja nie mówię byle jak, no pęknął klucz, no to kurde nie mamy wyjścia, tak? Nie mamy przejściówki, no to jak dokręcisz? Masz tą przejściówkę?
Szukam. Tym byś, abyś tam spróbował? Bo mi się wydaje, że też by było. Tylko podłóż sobie coś pod torksa. 6.
56.
Po przykręceniu łożyska mechanicy wymienili w obu kołach klocki hamulcowe.
Jest okej.
No to super. Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj jeszcze. Operacja się udała.
Udało się wszystko?
Tak jest.
Będzie jeździć?
Myślę, że tak. Zastrzelił.
Okej.
Nie no, na 100%, no nie?
Dobra.
Hamować będzie. Ale się zima robi.
Łożysko oraz komplet klocków hamulcowych kosztowały 766 zł. Swoją usługę mechanicy wycenili na 600 zł. Całkowity koszt naprawy to 1366 zł.
Czy ten przelew przyszedł? Bo wysłany został blik.
Tak, płatność została zatwierdzona, mam na koncie. Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję bardzo.
Hej, cześć, pa.
Dziękuję, cześć, hej.